Mam chwileczkę wolnego. Mam w ogóle dzień wolny, ale mam godzinkę wolnego. I właśnie zaproszę Was na sekundę do, do kuchni i taką podstawę pokażę. E, przede wszystkim e, do mnie, do mnie e, kolega właśnie pisze, że ma bardzo złe wyniki krwi i taki brzusio. Ja już mówiłem o nim, o tym wcześniej z nim, ale właśnie przyszedł i będzie naprawiał swoje zdrowie czym? Zdrowym pożywieniem. A dobrze, teraz tak. <clears throat> Tu już czeka ryż brązowy i czarny, bo są zrobione krewetki, będą krewetki. E, krewetki będą w ryżu plus surówka. Tutaj sobie stygnie taki piękny boczuś. Ten boczuś już, <clears throat> o, jeszcze ciepluteńki jest. Boczuś był ugotowany e, z przyprawami. Wody nie wylewaliśmy, bo to jest woda po boczku. Ile tłuszczu w nim pływa. Ile tam jest niezbędnych składników odżywczych. I to będzie z tego zupa. To znaczy właściwie nie zupa, tylko że będzie z tego fasolka, ale do czajniczka lejemy wodę. Dwie kawy już dziś wypiłem. Wkładamy siteczko. Zielona herbata. Zielona herbata z miętą naszą ogrodu. Zieloną herbatę ja kupuję taką prawdziwą, sypaną. Ja w saszetkach a raczej nie pijam. Chyba że dziurawiec, bo nie mogę inaczej kupić, no to w saszetce. A, a szałwię również, a tak zieloną. I do tego dorzucam listki chmielu. Taką gastunię. Herbata jest super. Świetnie działa na organizm. I ja ją stawię na ogień.
Wstawię ją na ogień i zacznie się gotować, ale nie dopuszczę do pełnego gotowania, do takiego bulgotania dużego. Od razu wyłączę. I ona będzie dochodzić i ona sama naciągnie tak z dziesięć minut. I wtedy spróbujcie. Spróbujcie takiej herbaty napić się z małego kubeczka, a najlepiej z czarki. Tą normalną herbatę, którą bierzesz z kubku, ze szklanki, weź sobie z czajnika, nalewaj do małej miseczki i pij tą herbatę. Polecam. Efekt sam zobaczysz. Ja tu przybliżę tą kamerę. Moje dzisiejsze zakupy to dwie paczki migdałów. To jest listki chili do, do no, potraw. Fantastyczne jest, fantastyczne z chili. To jest e, papryka, ale grillowana. Świetnie się nadaje do różnych e, właśnie potraw. Tu ma czarny sezam. Czarny sezam będzie do hiszpańskich potraw. Tu mam anyż. Łyżki anyżu do przypraw. Tu mam czerwoną paprykę Aleppo, to jest chili. Do, do hiszpańskich potraw. Tu mam oliwki zielone. I trzeba uważać, to są akurat um, to, oj, cieknie, to jest akurat oliwka wędzona. Tylko czytajcie, czytajcie etykiety, bo tutaj na przykład ja mam skład wszystkiego. Ile ma jeszcze wapna, żelaza, witaminy C ma dość dużo, witaminy E ma siedem, nitro, mini, mini, witamina B dwanaście, zero, magnezu ma cztery, <clears throat> ale Ja czytam skład, bo łobuzy już dodają chemię, antyoksydanty. A oliwki są przebogate i bardzo, bardzo zdrowe. Tu mam masełko i też właśnie szlag mnie trafia, bo to jest hinduskie, którego akurat nie mogę kupić, a to było sto procent, sto procent, e, ma-, masełko, bez żadnych dodatków. To tutaj też jest sto procent, sto procent bez żadnych dodatków, bo łobuzy zaczynają dodawać świństwo. A jeżeli masło jest zapakowane w tak szczelny sposób, nie trzeba żadnej chemii. I tu mam dwa, osiem. Maślaną, maślaną, e, bin, e, fasolę, to jest ta duża. Ona jest w samej wodzie. W samej wodzie. Tu mam tak samo, tu jest sama, te są bardzo dobre. To jest, e, sama, sama woda i sól. Fasola, ryż brązowy, ryż czarny zastępuje mi chleb, makaron, biały ryż, ziemniaki. Nie jadam tych rzeczy i fasola mi i ryż to zastępuje. Niewiele, ale jednak jedzenie leczy.